Cześć, tu Beata. Dziś mamy wtorek, dwudziestego trzeciego czerwca, czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to dwójka mieczy. Po wczorajszej karcie wieża to dalej, ciąg dalszy takiej wymagającej pracy i my, myślę, że w tym przypadku bardzo przydatne będzie też um, skoncentrowanie się na kilku aspektach. Po pierwsze, możemy odczuwać dzisiaj też taki stan napięcia. Warto będzie zachować względną równowagę, żeby być może czasem nawet tak zwane zawieszenie broni będzie wskazane, żeby spojrzeć na sprawy jakby nieco inaczej. Porozumienie i zgoda będzie dzisiaj bardzo trudne albo trudne do osiągnięcia, a na pewno będzie bardzo wymagające. To jest czas, w którym rzeczywiście musimy dokonywać pewnego rodzaju wyboru. Czasami ten wybór albo te decyzje, które będziemy podejmować, będą stać dosłownie po dwóch przeciwnych biegunach, czyli taka często w opozycji. Warto jednak zdać sobie sprawę z tego, że żeby podjąć jakąkolwiek decyzję, zaraz przejdziemy do samej też karty, musimy podjąć próbę skoncentrowania naszej uważności. I teraz tam, gdzie będziemy koncentrować naszą uważność, tam będziemy mogli przyjrzeć się sprawom z innej perspektywy. Bardzo często ta karta dwójki mieczy to jednak żywioł powietrza, to wszystko, co nam się kołacze w głowie, to też jest tak zwany wewnętrzny konflikt. I być może z czymś sami nie potrafimy się pogodzić. Jeżeli utkniemy w martwym punkcie, warto do sprawy podejść nieco inaczej. I zaraz przejdziemy do tej karty, a jesteśmy w talii Light Seers Tarot. Spróbuję ją tutaj wyostrzyć. Piękna karta. Bo tutaj kruki za włosy ją chyba szarpią, bo to nie wygląda jak linki, tylko jak włosy. Ona ma zawiązane oczy. Natomiast kiedy pozwalamy sobie na bycie w takiej sytuacji, często zapominamy o tym, że albo nie, powinniśmy zadać sobie pytanie, czy znamy ten stan, czy pamiętamy ten stan tak zwanej niewiedzy, nie wiemy, dokąd zmierzamy, nie wiemy, co się dzieje, dlatego że sami sobie odebraliśmy albo mamy poczucie, że ktoś lub coś nam odebrało taką możliwość. Czas dokonać wyboru. I nawet jeżeli, to co powiedziałam wcześniej, jeżeli będziemy znajdywać się między młotem a kowadłem, tak? Czyli z tych dwóch y, różnych, y, w tych dwóch różnych y, sprawach czy decyzjach do podjęcia, jeśli nie możesz, jeżeli nie możemy zdecydować się, w którą stronę pójść, jeżeli nie możemy zdecydować się, jaką decyzję podjąć, To bardzo często tak się dzieje dlatego, że nie widzimy czegoś z szerszej perspektywy, nie mamy tak zwanego tego większego oglądu na sytuację, a to będzie czasami potrzebne. Żeby można było dokonać takiego oglądu, no to trzeba, zobaczcie, co tu się coś dzieje, tu cały czas coś się dzieje, nie ma chwili wytchnienia i spokoju, a tu trzeba uporządkować pewne sprawy, być może wycofać się na chwilę, żeby spojrzeć na sprawy spokojniej, nieco inaczej, z tej innej perspektywy. Dwójka mieczy jakby klasycznie opowiada też o tym, że należy przemieszczać się w jednym kierunku. Nie możesz w dwóch różnych kierunkach się przemieszczać, bo to do niczego nie doprowadzi. Natomiast jeżeli mamy wrażenie, że nasza intuicja jakby nieco przycichła i nie czujemy, nie, nie, nie wiemy, co zrobić, to jest najwyższy czas, żeby skierować się do swojego wnętrza. To jest idealny sposób na to, żeby wyciszyć się i skoncentrować i podjąć decyzję. Wówczas o wiele łatwiej jest działać. Więc ja nie mówię, że rozum mamy, rozum mamy tutaj, czy naszą logiczną stronę mamy wyłączyć, ale faktycznie dobrze będzie dzisiaj skoncentrować się na naszym wnętrzu. To będzie taką wskazówką, dlatego że nawet jeżeli w tej chwili mamy zawiązane oczy, nie widzimy czegoś tak jasno i wyraźnie, to tak naprawdę przyjdzie taki moment, że mm, zdamy sobie sprawę z tego, że tak naprawdę my znamy tą drogę, wiemy jak, jaką decyzję, <clears throat> przepraszam, wiemy jaką decyzję należy podjąć. I myślę, że to jest takie fajne przesłanie na dzisiaj i mam nadzieję, że uda nam się z niego skorzystać i tego nam serdecznie życzę. Pozdrawiam i do usłyszenia.